Witam wszystkich serdecznie w moim ogrodzie. Dzisiaj spotykamy się przy moim piennym migdałku. No wygląda teraz jak wygląda, może nieciekawie, ale czy tylko z tego powodu, że przekwitł? Tydzień temu wyglądał dużo lepiej, mimo że jest to stare drzewko, bo ma ponad 20 lat. Jak widać pięknie kwitł. Mamy jednak tutaj duży problem, o którym zaraz opowiem. Powiem też, jak sobie z tym problemem poradzić. Teraz tutaj na zbliżeniu widać, że migdałek nie tylko przekwita, ale i choruje. Proszę zobaczyć, co się dzieje z jego kwiatami. One wręcz zasychają na gałęzi. O, tutaj dobrze widać. To jest monilioza, choroba drzew pestkowych, na którą migdałek trójklapowy jest szczególnie uwrażliwiony. Żeby utrzymać krzew czy drzewko migdałka w dobrej kondycji, musimy wykonać jeden zabieg po kwitnieniu, w zasadzie obowiązkowo. A drugi zabieg, jak ktoś jeszcze zechce. Pierwszy zabieg to radykalne cięcie, drugi to oprysk, niestety środkami chemicznymi. Zaraz jak migdałek zacznie wykazywać objawy choroby, czyli gdy przekwita, bierzemy sekator i przycinamy go krótko. Przycinamy grubsze gałęzie tak, aby wyciąć wszystkie chore części. Monilioza to choroba grzybowa, która postępuje. Opanowuje najpierw górę gałęzi, a później idzie głębiej. Dlatego trzeba dokładnie wyciąć wszystko, co jest chore, pozostawiając zdrową tkankę. Wycinamy też wszystkie cienkie gałązki, które nie mają znaczenia w budowaniu krzewu, a mogą być przechowalnią zarodników grzyba. Dzisiaj jest mocny wiatr, który całe szczęście osusza liście po nocnym deszczu. W zasadzie pogoda nie sprzyja cięciu, ale nie chciałam już dłużej czekać z tym zabiegiem, bo im szybciej, tym lepiej. Jeżeli macie Państwo migdałki nieszczepione w formie krzewu, to postępujemy dokładnie tak samo. Przycinamy grubsze gałęzie, ale tu radzę już użyć pasty ogrodniczej, choćby Funaben, która zabezpieczy miejsca cięcia. Wszystkie drobne gałązki całkowicie usuwamy. Wycinamy. U mnie jest ich sporo, ale proszę wierzyć, migdałek na niczym nie straci, jeżeli się ich pozbędziemy. Jest jeszcze jedna zaleta takiego wycinania drobnych gałązek, mianowicie migdałek wypuści bardzo szybko z tych grubszych przyciętych gałęzi nowe przyrosty, które będą mocne, sztywne, zdrowe i długie, a na wiosnę będą oblepione kwiatami. Natomiast gdy zostawimy te drobiazgi, to niczego mocnego nie spodziewajmy się, a zabierają tylko światło, są wiotkie, no i słabo kwitnące. Bardzo często zresztą przyczyną słabego kwitnienia migdałka jest właśnie niewłaściwe cięcie, czyli takie odmładzające, oszczędzające albo nawet brak cięcia.
Tu możemy jeszcze skrócić te grubsze gałęzie, żeby nadać koronie kulisty kształt. Tak samo możemy formować migdałki krzaczaste, nadając im taki kształt, jaki nam się podoba. Tak, i tu jeszcze trzeba usunąć, żeby się dostać trochę głębiej. Jak widać na zbliżeniu, duża część korony jest już wyschnięta. Migdałek ma swoje lata, ale wypuszcza jeszcze z boku. Będę czyścić ze starych pędów. Jak będzie jeszcze żywa tkanka, to posmaruję pastą ogrodniczą. Oczywiście potrzebny mi będzie do tego duży sekator. Możemy zawsze poprawić to, co zostało za długie, skrócić lub wyciąć. I tutaj przechodzimy do drugiej strony korony, która wygląda trochę gorzej. Mamy tutaj dużo suchych, grubszych resztek gałęzi, które trzeba wyciąć, ale one wymagają zdecydowanie większego sekatora. No tym małym to na pewno nie dam rady. Pozostałe gałęzie przycinam tak, żeby mogły wyrosnąć z nich tak po 2-3 nowe pędy, czyli zostawiam około 10 cm długości. No i dalej pozbywam się cienkich gałązek. I tak wygląda przecięty migdałek. Nie martwię się, że ma nieatrakcyjny wygląd, bo do 4 tygodni powinien odbudować swoją koronę. Wypuści nowe gałęzie, nowe, zdrowe liście, które utrzymują się aż do jesieni. Nie zapominam o odkażeniu sekatora zarówno przed cięciem, jak i po cięciu. Mam nadzieję, że mój krótki filmik okazał się dla Państwa przydatny. Podzieliłam się tym, co wiem i co praktykuję od wielu lat w swoim ogrodzie. Proszę też nie zapomnieć o subskrypcji mojego kanału. Natomiast jeżeli jesteście Państwo zainteresowani innymi problemami czy innymi tematami związanymi z ogrodem, proszę napisać w komentarzach. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.